Toyota C H R, końcówka dwudziestego czwartego roku, podłoga bagażnika i wnęki. Pomiary powłoki bagażnika. Ocynku nie uświadczymy. No tak, miernik oczywiście się wyłączył. I zaczynamy. Tak jak mówiłem, ocynku nie uświadczymy. F E trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, trzydzieści, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć. I tutaj przy mastykach zobaczymy. dwadzieścia cztery. Oj, tutaj nam wyskoczył ocynk. Niemożliwe. Nie, nie ma, to jakiś był błąd. Chociaż coś tu wyskakuje przy... O, no to spójrzcie sobie, przy tych wzmocnieniach tutaj ten element. Tutaj wychodzi na to, że on jest w ocynku. To taka ciekawostka, jak widać mamy F E Z N. Robimy pomiar, mamy F E Z N. Robimy, mamy F E Z N. Ocynk. I tutaj już nie, czyli, czyli wychodzi na to, że te elementy przy zgrzewach mają ocynk. Jeszcze tu tak. Czyli jak tutaj mamy zgrzew i łapię sobie element przy zgrzewie, wychodzi, że ma ocynk, ale w miejscach, gdzie zgrzewów nie ma, to ocynku nie ma. I dla potwierdzenia tak. Czyli przy zgrzewach mamy ocynk. To sprawdźmy to jeszcze z drugiej strony dla równego wyniku, że tak powiem. Tak jak widać, tutaj mamy też linię zgrzewów i mamy przy zgrzewach ocynk.